Roszpunka. Dawno, dawno temu w odległej krainie żyła cudowna para. Pewnego dnia kobieta przekazała mężowi dobrą wiadomość, że jest w ciąży. Jej mąż był tak zadowolony z tej nowiny, że powiedział, że zrobi dla niej wszystko. Więc pewnego dnia powiedziała mu, że tęskni za chrupiącą sałatą. Jeśli nie będę mogła zjeść tej pysznej sałaty z ogrodu naszego sąsiada, nie będę mogła odpocząć. Więc jej mąż poszedł do ogrodu sąsiada, aby spełnić życzenie żony. Ale niestety nie wiedział, że jego sąsiad to bardzo niebezpieczna czarownica o imieniu Kamila. Nikt tego nie wiedział, ale czarownica miała sto pięćdziesiąt lat. Aby wyglądać młodo, Kamila musiała dotykać tylko złotych rzeczy, więc pokryła wszystko w swoim domu złotem. Wszystkie talerze, łyżki i widelce, butelki, lampy, nawet krzesło, na którym siedziała. Wszystko było pokryte złotem. A tego wieczoru usłyszała pukanie do drzwi. To sąsiad przyszedł poprosić o sałatę dla swojej ciężarnej żony. Kamila powiedziała, że może wziąć z ogrodu tyle, ile chce, ale pod jednym warunkiem.
Jeśli twoje dziecko będzie miało złote blond włosy, wezmę je. <laughs>
Mężczyzna nie wiedział, co robić, ale głupio zgodził się i modlił, aby jego dziecko nie miało blond włosów. Kilka dni później jego żona urodziła piękną córeczkę. W złotych, blond włosach. Nazwali ją Roszpunka. Kamila jakoś wiedziała, że dziecko urodzi się z blond włosami. Więc zabrała dziecko rodzicom i przyprowadziła do domu.
Czarownica bardzo dobrze zaopiekowała się Roszpunką. Czesała jej blond włosy, które z każdym dniem rosły dłuższe. Kamila nigdy nie chciała obcinać jej włosów, ponieważ brała długie kosmyki, gotowała je w magicznym kotle i zamieniała w złoto.
Moja magia zmienia jej długie złote włosy w złoto. Ustawiłam się na wieczność. <laughs> Jupi!
W głębi lasu Kamila wykorzystała swoją magię do zbudowania ogromnej, wysokiej wieży, w której uwięziona byłaby Roszpunka, gdzie jej włosy byłyby bezpieczne. Wieża nie miała nawet schodów w środku. Był tylko jeden mały pokój z jednym małym oknem. Roszpunka dorastała w tym pokoju sama przez osiemnaście lat, z wyjątkiem wizyt Kamili. Gdy Kamila od czasu do czasu ją odwiedzała, wołała do niej z dołu.
Roszpunko! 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 Opuść swoje złote włosy!
Roszpunka wyciągnęła swoje długie, splecione włosy za okno, a Kamila trzymała się ich i wspięła na wieżę. Matko, dlaczego ta wieża nie ma schodów? Dlaczego nie mogę stanąć na ziemi i bawić się kwiatami i ze zwierzętami?
Moja piękna złotowłosa dziewczyno, to jedyny sposób, aby uchronić cię przed złem tego świata. Istnieje wiele niebezpiecznych zwierząt i wszelkiego rodzaju podłych stworzeń. Gdyby coś ci się stało, nie przeżyłabym tego.
Pewnego dnia Robert, przystojny książę kraju, który urodził się tego samego dnia co Roszpunka, zabrał swojego konia na przejażdżkę po lesie.
Na, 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 na.
Książę usłyszał śpiew w lesie i uważnie słuchał.
Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na.
Ten głos jest taki piękny.
Na, na, na. Na, na.
Haha, wio!
I podążał za dźwiękiem tajemniczego głosu, aż w końcu dotarł do dolnej części wieży, w której mieszkała Roszpunka. Kiedy śpiewała w oknie, zakochał się od pierwszego wejrzenia.
Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na.
Rozejrzał się w poszukiwaniu drzwi do wieży, ale nie mógł ich znaleźć. I właśnie wtedy Kamila również przybyła do wieży. Więc książę ukrył się za krzakami, ponieważ wiedział, kim jest ta wredna wiedźma.
O nie, to Kamila. To ta zła wiedźma. Co ona tu robi?
Roszpunko! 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 Opuść swoje złote włosy.
Roszpunka opuściła swoje długie włosy, aby Kamila mogła się wspiąć. Następnego dnia książę wrócił do wieży. Kiedy przybył, próbował naśladować głos czarownicy i zawołał do wieży.
Roszpunko! Roszpunko! Opuść swoje złote włosy!
Roszpunka pomyślała, że głos brzmi dziwnie, ale i tak spuściła włosy. Książę Robert szybko wspiął się na włosy, aby dowiedzieć się, kto tak pięknie śpiewał.
Ech, ech. Co za włochata wspinaczka!
Roszpunka była przerażona, kiedy go zobaczyła.
Ki, kim,
Hehe.
kim jesteś? Jak się tu dostałeś?
Jestem książę Robert. Myślałem, że możesz mieć kłopoty z powodu wiedźmy i takich tam.
Jestem Roszpunka. Nie powinnam była opuszczać włosów. Moja matka mówi, że nieznajomi to niebezpieczne stworzenia. Wynoś się stąd.
Nie martw się, nie jestem niebezpieczną osobą ani stworzeniem. Po prostu usłyszałem twój piękny głos i chciałem zobaczyć, co knuje wiedźma. Więc chyba jestem tu, aby cię uratować.
Słowa księcia uspokoiły serce Roszpunki i przestała się go bać.
Droga Roszpunko, czy chciałabyś ze mną zejść z wieży, by powąchać kwiaty, spacerować po lesie i spotkać piękne zwierzęta?
Roszpunka chciała zobaczyć życie na zewnątrz przez te wszystkie lata, więc od razu przyjęła ofertę księcia.
Mam pomysł, który może pomóc nam wyjść z wieży.
Kiedy nadszedł kolejny dzień, zła wiedźma Kamila przybyła do wieży i już miała zawołać Roszpunkę, kiedy zobaczyła jej długie blond włosy zwisające ze szczytu wieży.
Hmm, pewnie widziała, jak nadchodzę. I opuściła włosy.
Kamila zaczęła wspinać się na szczyt wieży.
I wtedy usłyszała odgłosy konia. Myślała, że ktoś może być w pobliżu, ale nie zawracała sobie tym głowy i wspinała się dalej, ponieważ chciała jak najszybciej dotrzeć do Roszpunki. Kiedy przybyła do komnaty Roszpunki, była zszokowana. Roszpunki już tam nie było. Ucięła włosy i uciekła z wieży.
Moje złoto! Moje złoto zniknęło! O nie! <laughs> Nie! Roszpunko!
Roszpunka obcięła włosy i przywiązała je do uchwytu na ścianie wieży, aby ona i książę mogli zejść razem. Kamila sama we wieży desperacko dotknęła obciętych włosów Roszpunki.
O nie! Nie, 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 nie! To już nie działa, bo włosy są obcięte! Arr! Włosy muszą być na głowie, aby mogły zmienić się w złoto. Arr!
W międzyczasie książę Robert i Roszpunka przybyli do zamku księcia. A książę opowiedział wszystko ojcu i matce, królowi i królowej. Król powiedział, że słyszał o imieniu Roszpunka. Była to córka starego rolnika i jego żony. Więc książę natychmiast zabrał Roszpunkę do starego domu pary, która powiedziała, że zaginęło im dziecko o imieniu Roszpunka. Gdy tylko jej biedna matka i ojciec otwarli drzwi i zobaczyli Roszpunkę, natychmiast ją poznali.
Moja córko, moja droga córko, znalazłaś nas. Zła wiedźma zabrała cię od nas.
Minęło tyle lat, ale w końcu jesteś w domu. Jesteśmy twoją prawdziwą rodziną.
Roszpunka była bardzo szczęśliwa, że spotkała swoją prawdziwą rodzinę. A jak myślisz, co się stało z Kamilą, która została we wieży bez złota?
Znajdę cię, Roszpunko. Będę cię ścigać za włosy, które zamieniają się w złoto.